Norman zakradł się do kuchni w remizie. Zajrzał przez drzwi i zobaczył Elvisa, który kroił warzywa i śpiewał na całe gardło. Por marchewka, ciach, ciach, ciach. I ziemniaczki, rachu, ciach. Norman puścił samolocik, patrzył, jak leci i zakręca tuż nad głową Elvisa. Coś zwróciło uwagę strażaka. Obejrzał się i zobaczył zwa... zmartwioną minę Normana. Chłopiec nie zauważył, gdzie wylądował jego samolocik.